Mało, że się pokłócili. No, trzeba powiedzieć, że najbardziej wzruszyła mnie informacja, która doszła od strony Lewicy, że Lewica na rządzie próbowała wprowadzić do tej uchwały o nowej strategii migracyjnej takie, takie oto sformułowanie, że rząd jak będzie ją przyjmował i jak będzie ją realizował, to będzie przestrzegał konstytucji. I Donald Tusk się na to nie zgodził. Nie zgodził się na taką poprawkę.
Nie będzie. <laughs> Przestrzeganie konstytucji.
<laughs> Tak. Więc to jest rzeczywiście bardzo, bardzo śmieszna historia.
Um, no ale nie dość, że w koalicji się pokłócili, to przecież jeszcze jeśli chodzi o samo stanowisko Unii Europejskiej, też w Europie Politico zaczęło pisać negatywnie o Donaldzie Tusku, że co on tutaj wyznacza za linię, więc jakby na tą rocznicę sobie trochę taki kłopot zgotował.
O, ja myślę, że to było zrobione celowo, mówiąc Igor, miałaś na myśli Igora Ostachowicza.
A nie powiedziałam, że Ostachowicz.
<laughs> Tak, nasi, nasi słuchacze mogą nie wiedzieć, bo to taki z, z okresu pierwszego rządu PiS, taki, taki człowiek zarządzający kryzysami, które wybuchają i, i po prostu trzeba jakoś je rozmasować. W tym wypadku tym kryzysem to chyba miało być, miał być PiS, kongres PiSu i zjednoczenie tego kongresu i Donald Tusk najwyraźniej uznał, że nie może zostawić tego bez odpowiedzi. I jego odpowiedzią, jak się okazało, jest zawieszenie prawa do azylu. Przy czym jest to o tyle zabawne, że prawo do azylu jest opisane w ustawie, zatem jeżeli pan premier chciałby je zawiesić, to musiałby chyba zmienić ustawę. Tak mi się wydaje. No może, może się na tym nie znam.
<laughs> Może uchwałami, tak jak zawsze.
<laughs> Może uchwałami, tak jak mówił Andrzej Duda.
<laughs>
<laughs> Uchwało, jak on to pięknie powiedział, uchwałokracja, tak.
Uchwałokracja? O, widzisz.
Może, może uchwałą. W każdym razie na razie to są tylko słowa. Bardzo kontrowersyjne i szalenie takie dzielące społeczeństwo, no bo jest cała masa ludzi, którzy zagłosowali na partię z obecnej koalicji rządzącej i, i którzy po prostu wybuchnęli słusznym gniewem.
To był podcast Niedyskrecje parlamentarne do słuchania. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj w każdy poniedziałek najnowsze Niedyskrecje parlamentarne, a także informacje, analizy i wywiady na wprost kropka p l oraz śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.
Nagranie i produkcja Studio Plac.